Cześć moi drodzy, witajcie w Retrowizji. Chciałbym dzisiaj poruszyć temat braku kompletności niektórych przedmiotów. Domyślam się, że wielu z Was jest purystami, jeżeli chodzi o kwestie kolekcjonerskie i na pewno te kwestie, które mi towarzyszą niejednokrotnie i stanowią bolączkę kolekcjonerskiego życia, również mogą towarzyszyć Wam. Jest to problematyczna kwestia, która wiąże się z tym, że sporadycznie udaje nam się dostać produkt stary, który spełni nasze oczekiwania. W wypadku nowości wiadomo, że nie będzie to tak problematyczne, bo zazwyczaj kupujemy gry nowe, których nawet często nie odpakowujemy. Natomiast jeżeli chodzi o stare przedmioty, to ciężko jest znaleźć wszystko w ładnym stanie, z angielską instrukcją, okładką, a czasami jeszcze oddzielnym sleeve'em zewnętrznym, taką kieszenią, która niejednokrotnie spaja wiele płyt. Tak było chociażby w wypadku Shenmue, taki jeden bardziej, z bardziej popularnych przypadków jedynki i dwójki, gdzie mieliśmy więcej płyt G D ROM, no i one były jeszcze w oddzielnym kartoniku. No, wszyscy kolekcjonerzy wiedzą, że zawsze te zewnętrzne kartoniki są najbardziej narażone na uszkodzenia, w związku z tym sporadycznie bywają w dobrych stanach, w związku z tym kupuje się potem taką grę, no i wszystko super, jest kompletna, ale tego kartonika zazwyczaj nie ma, albo jest w kiepskim stanie, a potem kupować drugą grę dla samego kartonika, no et cetera, prawda? Wiemy, jak to jest. I chciałem Wam też zademonstrować kilka takich swoich przykładów polegających właśnie na takich rozterkach, bo już z niektórymi, niektórymi grami udaje mi się walczyć i zwyciężać, jeżeli chodzi o stopień tego puryzmu, ale niejednokrotnie jest to po prostu niewykonalne. To znaczy, wiecie, sky's the limit, tak? Jeżeli chce się wydawać góry pieniędzy, to praktycznie wszystko można jeszcze kupić. No, dziewięćdziesiąt pięć procent można jeszcze kupić. Nie wszystko, żeby nie było. Są takie białe kruki, że żadne pieniądze nam nie pomogą, bo po prostu ich nie ma. I trzeba po prostu czekać, a potem jak ma się góry złota, to trzeba je komuś <laughs> oddać. Natomiast no, ja nie jestem w tak komfortowej sytuacji, dlatego też no, staram się jednak optymalizować to, jak wygląda kolekcjonerstwo. Myślę, że większość z nas tak ma, bo i tak przecież wydajemy całkiem znaczącą część naszego dobowego budżetu na naszą pasję.
No właśnie. I teraz takie przykłady, które przychodzą mi do głowy, jeżeli chodzi właśnie o kwestię tego, kiedy spotykamy się z przedmiotami, które weźmiemy, jesteśmy świadomi tego, że tam nie ma kompletności, ale no kupujemy ze względu na to, że w ogólnym rozrachunku to jest dobra decyzja. Tylko potem wewnętrznie po prostu trawi nas ten brak. To jest troszkę jak z matrycą w telewizorze. Może mieć i sto cali, ale jeżeli wiemy, że po prawej stronie na górze jest jeden martwy piksel, to będziemy zawsze patrzyli w prawo, na górę i szukali tego jednego nieświecącego punktu i będzie nas to frustrowało. No tak to niestety bywa. I chciałem Wam to pokazać na przykładzie nieco mniej frustrującym, ale jednak. Jakiś czas temu importowałem sobie trzy tytuły z serii Shining. O, się sfokusuje. Skupia mi się na twarzy, bo to tryb portretowy, dlatego nie wyłapuję, ale tak już będzie ok. No i to akurat są wydania amerykańskie. Cenię sobie te action R P G od Segi, w związku z tym stwierdziłem, że upolujemy. No i akurat od jednego sprzedawcy, siłą rzeczy, przez to, że te amerykańskie wydania, no to dobrze by było od jednego, żeby już zapłacić jedno cło, no i zmniejszyć prawdopodobieństwo wystąpienia jakichkolwiek usterek, potem komplikacji transportowych. No wiadomo, nie jest to takie łatwe. No i trzy tytuły, które Wam pokazałem, wszystkie piękne, kompletne, ale jeden niestety kompletny nie jest. No i przecież nie kupię tego jednego tylko dlatego, że jest niekompletny, kiedy już mogę oszczędzić na wysyłce, prawda? No i akurat Shining Force Exa. No, otwieram, ukryć się nie da. Brak instrukcji. Frustrujące. No i raczej samego manuala to w Europie nie znajdę. W Polsce tym bardziej. W Europie myślę, że dałoby się trafić jeszcze samą grę, no ale potem tą trzeba sprzedać. Sprzedawać amerykańską grę w Polsce, no to nie jest takie jednak łatwe. Większość naszych rodzimych kolekcjonerów zbiera wersje europejskie, to zupełnie naturalne, ja w sumie też. W związku z tym no raczej chodzi o to, że kupuję Amerykanina, kiedy nie ma wydania na starym kontynencie. No i to jest taki jeden przykład, że no kurczę, głupio nie wziąć, ale jednak z tyłu głowy za każdym razem ten brak instrukcji nam doskwiera. Ale to jednak dalej nic, kiedy mówimy o brakach, bo najbardziej frustrującym jest jednak ten wypadek. Panzer Dragoon Saga. Piękna rzecz. Też bardzo dziękuję widzowi, który był skłonny mi tę grę sprzedać. Cały czas jest oczywiście w kolekcji i w niej pozostanie, więc super i jest wybitną grą. W bardzo niskim nakładzie wypuszczoną, jak zapewne wiecie. No i tam też instrukcji nie ma. W związku z tym Zdaję sobie sprawę, że tutaj akurat zewnętrzny sleeve jest bardziej niedostępną rzeczą. Tutaj ten sleeve występuje, jest w stanie dostatecznym, ale jest, a w wypadku Panzer Dragoon Sagi to, że on w ogóle istnieje, to olbrzymia zaleta. I teraz widzicie, zarówno takie gry segowskie akurat będą chyba w tej prezentacji, z tego co widzę, nawet jak na inny system, to wszystko robi Sega, tak się złożyło, nawet nieumyślnie to zrobiłem. To jeżeli chodzi o Panzer Dragoon Sagę, podobnie jak w wypadku już wcześniej wspomnianego Shenmue, tutaj mamy podobną ilość, jeżeli chodzi o kwestię instrukcji, jeżeli chodzi o zewnętrzne pudełko, bo rzeczywiście no, jest wiele rzeczy, które może nam brakować, których może nam brakować. I tutaj też warto zwrócić uwagę na to, na co zawsze uczulam, jeżeli chodzi o kwestię prawidłowości opisów w różnych miejscach internetowych. Bardzo często wystawcy piszą C I B, C I B, Complete in Box, nie zdając sobie często sprawy nawet z tego, że to, co oferują, nie jest kompletne, no bo może nie mieć na przykład tego zewnętrznego sleeve'a. Albo jak w wypadku chociażby Zeldy pierwszej często nie ma mapy, a też wszyscy piszą C i B, no bo myślą, że jak jest instrukcja, jest manual, to jest to komplet. A nie jest. No i w związku z tym widzicie, taka Panzer Dragoon Saga, ja przyznam, że już od dłuższego czasu staram się zaoferować mm, rozmaite wymiany, bartery, po prostu szukam też po prostu do normalnego zakupu instrukcji do Panzer Dragoon Sagi i nie jest to wcale łatwe. Szczególnie, że teraz ze względu na wzrost możliwości technologicznych pojawia się mnóstwo dodatkowych przedruków, nieoryginalnych instrukcji, które mają praktycznie taką samą fakturę papieru. Kolorystyka jest bez mała nie do odróżnienia. To naprawdę się już robi trudne, żeby być w stanie rozróżnić oryginał od podróbki. I o ironię, najłatwiejszą metodą jest to, żeby ta instrukcja nie była w zbyt idealnym stanie. No bo jeżeli jest idealna, no to znaczy, że raczej to mało prawdopodobne, by miała już bez mała trzydzieści lat, prawda? Może być w świetnym stanie, ale też będzie troszkę inaczej pachnieć. Papier będzie się inaczej zachowywać. No ktoś kiedyś tę instrukcję jednak najprawdopodobniej otworzył, a jeżeli ma pełną elastyczność, no to to też raczej może wskazywać na to, że możemy mieć do czynienia z wersją nieoryginalną, na co też Was, moi drodzy, uczulam. To samo tyczy się oczywiście reprintów pudełek do N E S-a, S N E S-a, N sześćdziesiąt cztery, Game Boyów, wszystko co było kartonowe. E, oczywiście to co innego, kiedy ktoś oficjalnie tworzy reprodukcję pudełek, żeby to ładnie wyglądało na półkach, to zupełnie inna bajka. Chodzi o Klarowność informacji, tak? Żeby ktoś po prostu komuś nie zrobił krzywdy oferowaniem produktu, który de facto tym produktem nie jest. Osoby, które opisują to, co tworzą, no to jasna sprawa, tak? Ludzie też chcą mieć ładne pudełka, które wyglądają estetycznie, ale nie są one produkowane teraz, no bo teraz po prostu te pudełka można wytworzyć praktycznie za no, koszty, które są ułamkiem procenta tego, co trzeba by było dać za oryginalne pudełko z epoki, ze względu właśnie na kolekcjonerski aspekt tych przedmiotów. No właśnie, moi drodzy, to jest, myślę, bardzo ciekawy temat, jeżeli chodzi o kwestię tego, jak uzbierać te wszystkie elementy do kupy, szczególnie, że no w wypadku retro, jak wspomniałem, bardzo często zdarzają się sytuacje, że nie jesteśmy w stanie wejść w posiadanie od razu idealnego kompletu, no i trzeba się potem wymieniać, sprzedawać starszą wersję, potem kupować nowszą wersję, żeby była idealniejsza. No właśnie. Ale znowu, to też nie jest takie proste, bo na przykład ten Panzer Dragoon Saga, ta Panzer Dragoon Saga, ja jej nie sprzedam, żeby kupić sobie ładniejszą, no bo to jest tak naprawdę, no w tej cenie to praktycznie bez mała można powiedzieć prezent od Was, prezent od sceny, która zaoferowała mi tę grę no po prostu za kwotę, która jest symboliczna, biorąc pod uwagę wzrastającą wartość tego przedmiotu. I też bym się czuł źle, gdybym sprzedawał coś takiego, żeby uzyskać coś, co jest w lepszym stanie. To już wolałbym kupić drugą. A to się też wiąże z jakimiś wspomnieniami. Zresztą to też jest przecież element, przez który kupujemy te gry wideo, prawda? Chodzi o ten sentyment, który gdzieś w nas jest i staramy go sobie przypomnieć. A moją ideą też jest budowanie tej sceny, w związku z tym no nie mógłbym tego po prostu sprzedać, tak? E, oczywiście to też nie chodzi o to, że ze wszystkimi przedmiotami tak jest. No, gdybyśmy nie rotowali tymi grami, no to jednak nie bylibyśmy w stanie e, zrobić tego, co e, chcielibyśmy zrobić z naszą kolekcją mm, z, w odpowiednich kwotach, tak? No i też w pewnym momencie chodzi o kwestię miejsca, bo tego miejsca też może nam w pewnym momencie w końcu brakować. E, oby nie, obyśmy mieli zawsze miejsca na to, żeby mieć jak najwięcej gier wideo. Tego Wam, moi drodzy, życzę. Sobie zresztą też. W związku z tym myślę, że na tym można zakończyć, żebyśmy mieli wszystko kompletne, ładne, piękne, a jeżeli nie, to żeby to i tak nam się kojarzyło ze wspaniałymi rzeczami i żebyśmy nigdy nie poddawali się w dążeniu do tego, żeby nasza pasja nie zgasła, była stale kultywowana i trzymała nas nie tylko przy grach, ale również blisko siebie nawzajem. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!